Cześć, witajcie! Dzisiaj będzie odcinek o światłach, bo sami tak zdecydowaliście, głosując w ankiecie, która była w zakładce społeczności. Tak swoją drogą bardzo ciekawe rozwiązanie i chyba będziemy robić takie ankiety dla Was częściej, ale wracamy do tego odcinka. Dni się robią coraz krótsze, pogoda coraz gorsza, co zresztą widać, i dlatego dobre światła są takie ważne, bo dobre światła to podstawa bezpieczeństwa. I dzisiaj opowiem Wam o światłach halogenowych. Opowiem Wam też o światłach wykonanych w technologii L E D. Przy okazji odpowiem Wam na pytanie, czy to prawda, że światła wykonane w technologii L E D zużywają mniej energii. Na koniec będzie najnowocześniejsza technologia, czyli światła laserowe, a jako bonus oświetlenie ambientowe wnętrza. Zapraszam. Na początek opowiem Wam o klasycznych reflektorach ze zwykłą żarówką halogenową. Jest to ta najstarsza, najprostsza i najtańsza technologia. Te światła świecą na odległość około stu metrów. Barwa światła odbiega od barwy światła naturalnego, przez to jest to mniej przyjemne dla oka. No i też żarówki cechuje niska żywotność, ale tutaj pojawia się zaleta, a więc cena. Cena nowej żarówki jest niska i zazwyczaj też taką żarówkę się łatwo wymienia. O, napiszcie mi w komentarzu, jeżeli mieliście auto, w którym żarówkę wymieniało się trudno i jakie to było auto. Wspomnę Wam jeszcze o asystencie świateł. Jest to bardzo ciekawy i bardzo pomocny system, który po raz pierwszy pojawił się razem ze światłami ksenonowymi, ale teraz już jest dostępny z każdym rodzajem świateł i ten system pomaga nam, kiedy jedziemy na światłach drogowych, bo ten system sam przełącza ze świateł drogowych na światła mijania w zależności od tego, co się dzieje na drodze. Czyli jeżeli przed nami będzie jechało inne auto, to z automatu przełączy nam się, przełączy nam ze świateł drogowych na światła mijania, nie oślepiając tego auta z przeciwka. Teraz opowiem Wam o światłach wykonanych w technologii L E D. Jest to ta technologia, która wyparła z rynku światła ksenonowe. Ciekawostka, światła ksenonowe po raz pierwszy pojawiły się w B M W serii siedem, ale wracamy do naszych świateł, których zaletą jest na pewno to, że one świecą już na odległość ponad trzystu metrów. Jednocześnie barwa tego światła jest zbliżona do barwy światła naturalnego, przez co jest przyjemna dla oka. No i zaletą jest na pewno to, że ten reflektor po prostu ładnie wygląda, a jego wadą może być to, że nie jesteśmy w stanie wymienić pojedynczej diody ani pojedynczego segmentu, musimy wymieniać cały reflektor, z tym, że wady świateł reflektorów wykonane w technologii L E D zdarzają się naprawdę bardzo rzadko. Teraz odpowiem na pytanie, które zadałem we wstępie. Czy to prawda, że światła wykonane w technologii L E D zużywają mniej energii?
I tak, to jest prawda, światła wykonane w technologii L E D zużywają mniej energii, ale wytwarzają dodatkowe ciepło, przez co jest potrzebny dodatkowy wentylator, który też potrzebuje energii, czyli tak naprawdę suma tej energii, e, jest taka sama, czyli nie ma oszczędności na energii. Warto wspomnieć jeszcze o jednej ciekawej rzeczy, a więc o adaptacyjnych reflektorach L E D, mm, które po pierwsze do, mogą doświetlać zakręty, a współpracując razem z asystentem świateł będą wycinać inne auta ze snopu świateł drogowych, czyli to jest taki bardziej zaawansowany asystent świateł, bowiem, e, jadąc i korzystając z asystenta, ciągle jedziemy na światłach drogowych, a tylko auto, które jest przeciwka, jest wycinane z tego snopu, żeby go nie oślepiać, ale my ciągle mamy bardzo dobrą widoczność. Na koniec opowiem Wam o najnowocześniejszej technologii, czyli o światłach laserowych, e, które po raz pierwszy seryjnie zostały zaprezentowane w B M W i osiem. E, I o tym aucie jakiś czas temu razem z Adrianem nagraliśmy dla Was odcinek. Link do tego odcinka macie tutaj. E, wracamy jednak do świateł, e, których zaletą jest to, że one świecą już na odległość nawet dwa razy dłuższą niż światła wykonane w technologii L E D, e, bo jest to ponad sześćset metrów. Barwa tego światła jest też zbliżona do barwy światła naturalnego, przez to jest przyjemna dla oka. Musimy tylko pamiętać, że mm, żeby światła laserowe zadziałały, muszą być spełnione określone warunki, czyli musimy jechać, e, co najmniej siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, no i na drodze, którą się poruszamy, nie może być innych źródeł światła, nie może być ani latarni, ani innych aut, e, więc te światła nam się nie włączą wtedy, kiedy będziemy jechać przez miasto, wtedy będziemy jechać po prostu na ledach, ale włączą nam się wtedy, kiedy będziemy jechać na przykład przez ciemny las. Jako bonus do tego odcinka pokażę Wam, jak kapitalne wrażenie robi oświetlenie ambientowe wnętrza, bo zobaczycie też, e, dywany świetlne, a także jeszcze raz podświetlany grill w tym aucie, czyli w B M W X sześć. Mam nadzieję, że udało mi się wyjaśnić Wam, e, jakie są różnice między poszczególnymi rodzajami oświetlenia. Jeżeli tak, to pamiętajcie o polajkowaniu tego filmu, pamiętajcie też o zasubskrybowaniu kanału, bo to dla Was się tak poświęcam. E, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzu poniżej. My na każde z Waszych pytań bardzo chętnie odpowiadamy. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia.